Siebie.
<laughs>
<laughs> Jezu, ale mówi poisoner, poisoner!
Ja się na ostatnią rundę Traitora zmieniłem i nic nie mogłem już zrobić.
O nie!
No, a ja strzeliłem w ogóle w Amonga jako medyka, bo myślałem, że jest medykiem.
Nie lubię tej mapy.
To jest to, co Blady mówił.
Nie no, mapa jest fajna.
No bo też mi się tak wydawało, że ten, że Amongo mi dał tarczę iks de.
Nie, nie są totalnie.
Bo gramy na losowych mapach.
No ja tak, no gramy na losowych mapach teraz. E, no właśnie ja ci mówiłem, że No, Amongo się w chuja tak to robi, jak to miał być ten.
Ja pierdzielę, znowu to samo. No i co mam tutaj dać? Mamy k. Kto wymyślił te zadanie, to jest jakiś naprawdę porąbany. Dobra, na spokojnie, o kurwa, Quick mnie goni. Widziałem to, kurde. Widzieliście to, jak się na mnie rzucił agresor? Chciał mnie zapierdzielić, dziad. Siema, Destrublady. O. X. To fajnie. Dobra, Z W panowie.
No, nie rozumiem.
Wygłosowali mnie matkę.
Dobrze.
No.
O, Mira!
Boże, wasz co, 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 co kurde za gałgan cały czas bierze to no.
Hej, pięć złotych od sekundy za patrzenie.
Tańcz. <laughs> Dobra.
Chodzę za nimi, bo kurde, sprawdzać mogę. Jak na zielono, to znaczy, że jest clear. Tylko wolę się z Bladim trzymać. Quitka nie trzeba, bo on chyba ten. Okej, Nariko jest też clear. Kurwa, gdzie ona uciekła? Dobra, Wixa z klapkiem, okej. Halo. Dobra, weszli tutaj.
Strasznie długo to trwa, co się tu dzieje?
No. O!
No, bo im nie można zabijać.
Nieźle.
To się odwala.
Czekaj.
Ja znowu jestem nieśmiertelny.
Mam siedem tasków skończonych.
Nie, śmiertelny.
Ja już skończyłem wszystkie.
Albo Amongo ma takie
No, ja prawie też
No mi dwa zostały.
No mam takie ubranka, co chciałeś zgłosić, że kogoś zabiłem?
A, on chciał zgłosić jako...
Ja cię kręcę.
Undertakera.
Możesz strzelać! Klapek strzela jako vigilante, jestem Undertaker.
Nie da się. Dobra, skipnijmy to przynajmniej cooldown będzie.
Śmiesznie jakby serio był Undertakerem.
Nie próbujcie bijać i tak się wam
No ciekawe jakby to wyglądało, gdyby niósł ciało jako ten, nikt by nie zauważył.
Zbejtowany. O bogowie!
Bo ma takie ubranko.
No to Amongo jest sas, widzicie, dlatego go
Ale sas.
Jako impostorze polecam wam przycisk kill, to jest bardzo przydatny przycisk.
Ale sas.
Otóż to.
Otóż to.
Kurde, zapomniałem. Niech ktoś podejdzie na chwilę.
Gdzie jesteś?
Go.
Nie, to nie idę, bo tutaj oni są niesprawdzeni dla mnie. Wixa była clearem. O, Bloody. Hej, Bloody. Dobra, Delvex clear.
O,
Właśnie ciało.
No, nie.
O! Nieźle, nieźle.
Jezu, już myślałam, że to Bladeusz pod moim nogami.
No dobrze.
Nie, nie.
Sobie właśnie z Dedestrem tak?
Tak.
Mhm.
I znaleźliśmy na korytarzu, na rozstaju dróg dwa ciała.
To jest- Ja pobiegłem
Ej, gdzie poszedłeś?
Interesujące.
I te Te
właśnie na dół, ale gdzie jest to ciało?
Ej, dobra, sprawa wygląda tak, że
ciała...
To nie Amongo, nie Bladi.
Del...
Ja jestem, ja jestem w kafeterii aktualnie.
Delvex jest clear, Delvex jest clear, Bloody.
Ta, Delvex jest clear.
I te ciała muszą jakiś czas tam leżeć.
Delvex jest clear, Quitek jest clear,
Nie mogą być takie całkiem nowe.
chyba też, No.
Wixa jest clear.
Nari Nariko jest clear i Vex jest clear.
No, te Osoby są giga clear.
A mnie wyteleportowało gdzieś w ogóle.
Tak.
Czemu ja jestem?
No ja stałem za Bladim, a nagle jakiś skurcz się pojawił, to zacząłem uciekać.
Bo obserwowałem ciebie, Vexi, i robiłeś taski, no.
Ja- ja Ja przez większość rundy stałem z G B N-em na adminie, potem pobiegłem na dół do kafeterii.
było tak.
G B N, jeśli byłeś na adminie, powinieneś to widzieć, że tam byłem.
Byłeś tam, no dlatego się spytałem, gdzie poszedłeś, bo myślałem, że to ty zabiłeś.
No, no, no.
No dobra, co robimy?
Nie wiem, imo skip. Mi
Chodzę z testem covida, no właśnie. Jak jest negatywny, to na czerwono się świeci.
O czymś.
O czym?
O czym właśnie ty chcesz pogadać, Destro?
Chcesz pogadać?
Dobra, zróbmy po prostu, zróbmy po prostu zadanie królowie, a nie.
Chcę, chcę się z was
No.
Królowie życia.
panowie, znowu nieśmiertelny jestem. I co teraz?
Nic. Strzelaj sobie jako impostor.
Nie no, ja jestem nieśmiertelny. Nie mam jak strzelać.
To co, medyka masz czy co? Czy jesteś pec... pes... O, ej!
O,
Jest.
O!
Ej,
Nie no, Nie ma
Podejrzany!
Ej, ty słaperze!
jakiegoś
Jak możesz
Sam siebie zesłapał, tak.
Nigdy się mnie nie pozbędziecie.
Noż ty skubany.
Pokazałem.
Kurwa. Dobra, jakie to potrzebujemy? Soczek kokosowy, A dwa. Do storage'a jako ostatni pójdę. <laughs> Halo, co mi znikł tak? Kurwa, prawie wszyscy co ich clearuję normalnie. Wszyscy, którzy tutaj biegają, to praktycznie clear są.
Amongo, to było dziwne.
Dobra, ja Jedno pytanko,
Co było dziwne?
Eee,
jeśli można.
Nie, ja Destru, Destru, kto był najbliżej ciebie?
Nie, nie wiem.
Panie Delvex, jaką ma pan rolę?
Nie no, ogólnie, ogólnie on, on się wyjebał na nas.
Nie mogę powiedzieć.
Na, na mnie i na Destrę.
Bo-
Delvexa.
Nie, nie, nie.
Co?
A coś Delvexa? A,
Ktoś tam oskarżał Delvexa.
Nie, oskarżam, tylko pytam.
Nie, no, Destra.
Nie mogę ci
Zostawcie Delvexa, Delvex jest clear.
Nie oskarżam, tylko pytam.
Ogólnie tak zaraz wygramy taskami.
Jest okej, jest okej.
No, Delvex jest gitem.
Nie no, Destru, ktoś ci spamił przy tobie.
Nie no, ja to skipuję, bo...
No i kurde, widać.
No, wiedział, że jest inżynierem. No cóż.
No.
Nie wiem,
Ja tylko spytałem.
A może Delvex siedział w tym
Nie, nie, nie powiedziałem.
Nie,
Wydaje mi się, że G B N jest taki inteligentny.
To na pewno nie eybi,
No,
Nie, nie.
nie, on nie mógłby mnie zabić.
Dobra, skipujemy.
No, mi się wydaje, że to G B N, no.
Ja ogólnie taski zrobione.
Skądże?
A kto, go, pró- kto kogo próbował zabić? Jeszcze raz.
No, eybi próbował mnie zabić, spamował w przycisk.
Ja cię kręcę, eybi.
eybi, czemu próbowałeś?
Próbowałem zabić.
eybi, czemu próbowałeś kogoś zapierdolić?
eybi.
Ja nie próbowałem zapierdolić.
eybi, no. Albo skurcz.
eybi, eybi.
eybi, czemu tak wolno zabijasz?
No właśnie.
Ej.
Zachowujesz się jak klapek, też tak zwolno zabija jak on.
No, śledziłem go całą rundę, więc nie mógł nic
No. Czy o co chodzi, klapek?
Nie Drugi impostor, kurwa,
O co chodzi, eybi? Czemu zachowujesz się jak
Ja zastanawiam.
strzelaj w tego kietka jebanego medyka, no!
Nie jestem medykiem Xala, okej.
Ja pierdolę, nie da się.
No, No na pewno trafisz.
Mnie zastanawia, mnie
Czemu w niego nie...
No.
Nie jestem medykiem, tylko
zastanawia to, czy Delvex siedział w wencie, czy to
No dobra, wyjechał.
A, to Lu- To Luna jest druga, mówisz, eybi?
Dobra, wyjebane.
Nie, Nie, bo ja miałam taska, ja miałam
To Luna jest druga.
Ej, dobra, cisza, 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 cisza.
bardzo słabo, co?
Nie, super, daj mi spokój.
Kto jeszcze nie zrobił, kto jeszcze nie zrobił jebanego zadania?
Jeszcze ja, jeszcze ja nie zrobiłem.
Ja mam wszystkie.
Ale wolno wam to idzie.
Ja mam wszystkie.
Ja
Mi jeszcze trzy zostały.
Dobra, no głosujcie już, no.
Czemu mnie przedrzeźniasz, co?
Bo ja miałam generalnie taska.
Luna, weź strzel w kietka.
Przepraszam,
No nie mogę, jestem, nie mo- nie.
Tutaj za dzisiaj Co za
Też mam wszystkie.
A nieważne.
humorek dzisiaj masz, Weksy, co?
Dobra, Luna, strzelaj no.
No bo jestem często
Nie mogę.
Co jest?
Ja cię kręcę, przecież oni są obvious już, nie?
Jest tiebreaker, tego przegłosują.
O nie, był Stribreaker!
Dobra.
Nie był.
Stribreaker był!
Żałosne to było.
No. No.
Ej, Tego frajera zawalił mi
Ej, no.
Ja...
kietka.
Kto?
Ja pierdolę, nie da się, kurde, nie.
Ej,
Co się stało?
No eybi zabił.
eybi.
Sami nie potraficie- Nie potraficie strzelić w kietka medyka, to sam go zapierdoliłem, no nie da się po prostu.
Destru, co się stało? Destru, co się stało? Dobra, wyjebmy Biego za zabójstwo.
Nie no, eybi, a co ty, co ty robisz jako
Biego.
No.
profesję?
Co ja robię?
No bo na przykład Kietek to jest medyk, a no to kim ty jesteś?
Nie interesuj się.
Quick był morflingiem, zapierdoliłem go ogólnie, dlatego potem tak wolno kilo
Co? Czemu go zabiłeś?
No, no ja, no normalnie,
Jak go zabiłeś?
Ej, czemu go zabiłeś?
zabiłem impostora, prosto.
Dla beki, no.
No, nieźle.
Dobra, gadam jakieś głupoty losowe.
Dobra,
No.
Pewnie jest Jesterem.
Wydaje mi się, że eybi jest najebany po prostu.
G B
Wow, naprawdę G B N nie trafiłeś?
Chyba był strzał szeryfa.
Kurwa, wystarczyło strzelać, no przecież to było takie proste, ja pierdolę.
Nie, albo po prostu G B N był vigilante.
Chyba mam trzy neutralne role do wyboru, patanie.
No dobra, no to ale kim mogłem innym być, jak nagle zacząłem w połowie, rundy, połowie gry dopiero zabijać, no nie da się.
Żegnaj, A B, nie
Ja pier...
No dobra, walcie go.
Dole. A B, A B,
Nie da się z wami po prostu.
A jak coś Luna druga może być.
Ja najpierw nie chciałem,
Nie no, A B strasznie,
To chyba nawet Major poszedł.
ale No.
No bo
strasznie wolno zabijałeś.
No,
Nie da się, przecież Kietek, Kietek przez pół rundy mówił, że no des, Destra ktoś napierdala, no nikt nie strzeli w niego medyka, no nie da się.
No nie da się, no.
A, trigger, no.
Daj spokój, nie dokuczaj mu. Nie da się, to się nie da, przestań drążyć temat.
No kurwa, Luna goni mnie.
Sorry.
Niewybaczalne.
No weź.
No chodźcie tu. Dobra, idę. Najwyżej mnie zabiją przez was.
Róbcie te taski, kurwa.
Ja pierdolę, Amongo, czy ty możesz?
Nie mogę, kurwa! Wiesz czemu nie mogę, kurde? Bo jestem walonym sirem, kurde, i biega sobie zielony bladii w X-ach, potrzebuje jakiejś ochrony, a tam, kurde, czerwony skurcz grasuje, no. Wywalcie skurcza.
Co proszę, co proszę?
No, wywalmy skurcza.
To jest takie kłamstwo, że...
Widziałem, widziałem jak skurcz zabijał, no to prawda.
Dokładnie, ja też to widziałam.
No.
Won skurcz.
Gówno widzieliście, mnie tam nigdzie, mi tam nigdzie nie
Tak
Ta, zabijałeś.
było.
No.
Won skurcz.
Tak,
Tak, widzieliśmy jak zabijałeś.
Nieprawda.
Ale oni nie zostali zabici, skurczyk złapał.
No, ale żeście się, wiecie co.
O, traitor jest?
No.
Amongo jako duch sobie zrobił.
I teraz mi smutno się zrobiło, że Amonga zajebaliście. Dobra, myk, skurcza, raz, dwa, zobaczcie,
Nie, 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 to trzeba zabić Destra.
Ale co ja ci zrobiłem złego?
Eee.
Co?
Wszystko, egzystencję całą.
Ze wszystkich osób A B wybrał impostora, kurwa.
Ja. No, no, bo ja widziałem, że zapierdoliłeś jako morfin.
Nieźle, nieźle.
No jakbyś przez pierwsze pół rundy cokolwiek robił, to może by coś się stało.
Jakby może przez... O, nieważne.
Ja pier...
Dobra, Bladi, chodź, idziemy.
Ale że tak zespoilerowałeś nam, Quick.
Spoiler.
O, nieźle.
A przecież ja to powiedziałem wcześniej, jak mnie wypierdalaliście.
Jaki spoiler wleciał.
Ale spoiler master.
Ej, nie wierzył, a teraz taki spoiler poleciał, ja pierdolę.
Dobra. Zrobię im te taski.
Ja pierdolę. No nie!
Dobrze!
Dajcie mi te kabelki tylko znaleźć. Które to muszą być kable. Na tym kurwa to ja nie widzę, które to mają być kable. Lul. Komsów nie zrobią, to ja kablów nie zrobię.
Dzień dobry, witam wszystkich cieplutko na tym zgromadzeniu.
Wszyscy wiedzą chyba, co się stało.
Otóż... Wszyscy chyba wiedzą, co się stało.
Cóż, Luna.
No, Luna, czemu zajebałaś Destra, o co chodzi?
Nie zabiłam.
Ja żyję.
Dobra, raczej powinni ogarnąć.
Nie, dobra, Kogo ja zgłosiłem?
Legiona.
Tak, czemu zajebałaś... Luna, czemu zajebałaś Legiona, o co chodzi?
Nie zabiłam Legiona. Byłam w kafeterii teraz.
Luna, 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 Luna,
Byłam, byłam w kafeterii i z kafeterii pobiegłam do komsów tam na dół.
Tak?
No.
To zajebiście.
<laughs> Luna, no to kozek w takim razie.
To dobrze, fantastycznie.
<laughs> No to się cieszymy bardzo z takiej okazji.
Mogę, zg mogę zginąć, a nie ważne. Chciałam powiedzieć, że przypominam, że major cały czas był w poprzedniej rundzie i to jestem majorem, ale
No ja jestem majorem.
Luna, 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 Luna.
No, chciałem powiedzieć, że bardzo mi przykro, bo ja cię całą
Ta, to wyśmienicie.
Nie, nie.
grę na tym adminie osłaniałem, żeby nikt cię tam nie zajebał, a ty mi wbiłaś nóż w plecy.
Nie no, Amongo co miał jednego taska i przez dwie minuty biegał w kółko.
No chłop, chłop
Ale dziwisz się kurwa, jak dostajesz komsy, to nie pokazuje ci kurde, gdzie masz to robić kabelki.
No dobra, ale, ale w poprzedniej rundzie miałeś jakieś trzy minuty.